A jak masz długie paznokcie i mówisz, ojejciu, nie będę robić automasażu, bo mam długie paznokcie. Ja to rozumiem, bardzo to rozumiem, bo gdybym nie była masażystką, też bym miała długie paznokcie i pięknie kolorowe, yy, wymalowane na kolorowo. A co? A tak to muszę dbać o gładkość i dbam to przez mój krem, tak, nakładając go praktycznie, może nie co chwila, bo ten krem jest o tyle fajny, że on wchodzi głęboko i za jakiś czas już po prostu nie trzeba go tak dużo y, używać, więc jest
Zobaczymy.
A od razu powiedz mi, o, konsystencja jaka?
Fajny, bo nie jest taki klejący. Kurde.
O, szybko się wchłania.
Tak, fajnie, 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 bo teraz lato idzie, to sobie na tatuaże będę mogła.
Bardzo wydajny, mała aplikacja, ale mówicie, no mam paznokcie, nie będę robić automasaży. Rozumiem, naprawdę. A co powiesz na to? Płytka Gua Sha. Fajna płytka Gua Sha. Ta jest nasza naturalna płytka Gua Sha stworzona przez artystkę z gór, tak, wyszukałyśmy dziewczynę i fajnie nam zrobiła mm, po prostu płytki Gua Sha z takim kółeczkiem, żeby raz dobrze się trzymało w dłoniach, a dwa ewentualnie można go gdzieś powiesić albo na jakimś wstążeczce, albo po prostu powiesić na, na haczyku. Ale dlaczego on jest taki, dlaczego ona jest taka fajna? Bo jest, y, fajnie się trzyma w dłoni, układa bardzo przyjemnie i praktycznie sama masuje nam twarz. Te, ten, y, ten kształt jest tak fajnie zrobiony, że ona układa się i intuicyjnie wiesz, jak to, jak to pięknie poprowadzić dłońmi właśnie masowanie twarzy. Jeśli chcesz zobaczyć, jak profesjonalnie się masuje twarz, wejdź na mojego YouTube'a R B Cosmetics Naturalne i tam zasubskrybuj kanał. Jest bardzo dużo filmików, z osiemdziesiąt już nagranych i tam też jest filmik, jak robić masaż płytką Gua Sha. Ta jest jeszcze ozdobiona delikatnie złotem, dwadzieścia cztery karaty, więc złoto też daje swoje właściwości skórze. Zapraszam, naprawdę, czy długie paznokcie, czy krótkie paznokcie, czy masz zgrabiałe dłonie, bo to też trzeba mieć troszeczkę te dłonie już takie wyrobione. Ja jako masażystka, no po prostu przez lata mi się po prostu ta umiejętność weszła we mnie, więc ja już to robię automatycznie i, i już tak mi to sprytnie wychodzi. Ale rozumiem, że mogą być twarde dłonie, palce takie sztywne, więc ta płytka, trzymaj ją dosyć mocno, żeby ci nie wypadła, bo będzie babęc, więc jak ci wypadnie, no to trzeba drugą kupić. <laughs> Ale trzyma się mocno i sobie spokojnie, pięknie e, robisz automasaż rano, szczególnie tutaj pod oczami. Przyjemnie to się e, schodzi ta, ta limfa tutaj do ucha. E, dasz się zaprosić do mojego sklepu na zakupy? Jak się dasz zaprosić? Uuu, ja się już cieszę. Wejdź, popatrz, e, może, może też i będziesz miała ochotę na zakup naszego masła e, do ciała. Na nim się też dobrze masuje twarz. Jest dużo masła szeła, szeła, <laughs> masła shea, olej arganowy, to są takie luksusowe składniki naturalne. No i jest jagoda goji, ona też jest przyjemna, jeśli chodzi o dawanie tej odżywczości witaminowej dla naszego ciała i, i, i twarzy. Zapraszam. Wszystkiego dobrego.